Cześć, cześć, witajcie moi kochani bardzo serdecznie. A wy mam cydr, tęcza i wiadro brokatu. Dzisiaj, jako że w większości czasu siedzimy w domu, jako że w większości czasu robimy pewne domowe rzeczy, taka pogadanka na żywo. Jak wiecie, u mnie na kanale znajduje się cykl pięć sposobów na i tam są sposoby na wiele, wiele, wiele rzeczy. Natomiast ym, oczywiście pewne tematy będą, będą się powtarzały, tak jak może powtarzać się ochrona, obrona, tego typu rzeczy. Natomiast y, myślę, że w tym momencie takim troszeczkę trudnym warto by było y, porozmawiać o pięciu sposobach na ochronę. I jak to u mnie w takich filmach najczęściej jest od najłatwiejszego sposobu po najtrudniejszy, czyli rytualny. Dlatego mam nadzieję, że no co, zastosujecie. Słuchajcie, pierwsze sposoby są proste i, i w zasadzie są takie... Um, starałam się wybrać rzeczy, które możemy mieć dostępne w domu, z tego domu nie wychodząc. Ostatni sposób ma na celu ochronę siebie i swojej rodziny i swoich bliskich. Jak wiecie, niech służby robią co swoje, my róbmy co swoje, ale również jeżeli chodzi o magiczne działania, to możemy tutaj dołożyć pewne rzeczy. Także słuchajcie, wybrałam tak, zioła ochronne, wybrałam kamienie ochronne i wybrałam jeszcze trzy różne rzeczy. Także zaczynamy może od ziół ochronnych, <clears throat> takie, które większość z nas posiada w domu. I oczywiście z tych ziół ochronnych można zrobić mieszankę, napar, wykąpać się w takich ziołach, czy pojedynczych, czy zrzuconych razem. Można również włożyć do woreczka mojo. Także tutaj okadzić, zrobić napar woreczek mojo. To są takie trzy najbardziej popularne sposoby. <clears throat> I myślę, że warto te zioła albo pojedynczo, albo tak razem tutaj zorganizować sobie. I słuchajcie, jednym z prostszych ziół jest bazylia, która chroni dom, ochrania przed złymi mocami, oddala te złe moce, zabezpiecza przed demonami, przed złymi duchami, chroni przed kłótniami i konfliktami, co jest bardzo ważne w takim momencie, w którym teraz jesteśmy, z tego względu, że zaczynamy przebywać ze sobą w domu, nie tak jak zazwyczaj bywało w pracy, gdzieś tam się mijaliśmy, tylko po prostu bardzo często jesteśmy, więc taka ochrona przed konfliktami i kłótniami bazyliowa jest bardzo dobra. No i dla tych bliskich, którzy wracają czy wyjeżdżają, jeżeli chodzi o samolot, zapewnia ochronę również y, samolotową. Także bazylia, myślę, że proste zioło, albo mamy suszoną bardzo często, albo możemy mieć ziółko jako ziółko, można tutaj wykorzystać.
Drugim takim ziołem, rośliną ochronną jest czosnek, który zabezpiecza przed klątwą, urokiem, złorzeczeniem i złym okiem, zapewnia ochronę przed czarną magią, odpędza demony, duchy, byty energetyczne niskie, odstrasza wampiry, działa pozytywnie energetycznie i odstrasza toksycznych ludzi. Także jeżeli jakieś problemy znowu międzyludzkie, <laughs> to tutaj odstraszeni zostaną. Fiołek. Bardzo często hodujemy fiołki na oknach. Łapka w górę, przyznać się, kto ma fiołki. Mi się fiołki bardzo podobają, ale ja, wy wiecie, że ja zdycham kwiaty bardzo rzetelnie, więc myślę, że raczej hodować nie będę, prędzej bym pewnie ścięła i wysuszyła. Dokładnie tak. Fiołek też zioło, zioło, roślina ochronna, chroni przed zawiścią, zazdrością i złym okiem. Kolejna rzecz, którą możemy posiadać w swojej kuchni. Um, tak, na żywo jest, na żywo, na żywo. Kolejną rzecz, którą możemy posiadać w swojej kuchni, to jest kminek. Chroni dom i zabezpiecza przed kradzieżą, co być może jeszcze teraz nam nie, znaczy to jest zawsze przydatne, niekoniecznie w jakiejś takiej dużej, dużej formie i dużym wymiarze dzisiaj, może jutro, ale jeżeli zmieni się sytuacja <clears throat> bardziej drastyczną, to i może się okazać, że będzie to bardzo przydatne, takie ochronę przed kradzieżą. Ym, laur. W ogóle liście laurowe są świetne, dlatego że można pisać na nich życzenia, marzenia, można je spalać yy, i wtedy te życzenia jak gdyby się spełniają, ale laur również jest bardzo ochronną rośliną. Chroni przed złymi duchami, chroni przed atakami energetycznymi, przed wszelką negatywną energią, odpędza złe życzenia i odpędza wrogie zamiary. Także można tutaj używać. Kolejna sprawa, lawenda. Czy suszona, czy w saszetkach. Bardzo często jest lawenda do zapachu, do szafy. Chroni przed nieuczciwością i wrogimi zamiarami. Także tutaj też można użyć. Mięta. Zabezpiecza przed złymi mocami, strzeże przed pokusami i popełnianiem błędów, zabezpiecza przed zazdrością i zawiścią. Bardzo dobra na wampirze energetyczne, które świetnie odgania, a nie przyciąga. No i miętą również możemy przyciągać miłość i bogactwo, ale to jak gdyby nie do tematyki ochronnej. Czyli pierwsza sprawa, co robimy z tymi ziołami? Albo używamy pojedynczo, albo w mieszankach, jak mamy dwa to dwa, jak mamy trzy to trzy, jak pięć to pięć. I właśnie spalamy jako kadzidło, robimy napary, które dolewamy do kąpieli, ewentualnie po prostu nosimy przy sobie w woreczkach mojo. Także myślę, że będzie to pomocne. Drugim sposobem na ochronę energetyczną są kamienie i wypisałam Wam kilka takich prostych, które jeżeli jesteśmy trochę ezoteryczni, to bardzo prawdopodobne, że mamy je w domu, a jeżeli nie jesteśmy ezoteryczni, to bardzo prawdopodobne, że jest je łatwo kupić. Jeszcze poczta działa. <laughs> Ale tak na poważnie starałam się wybrać proste kamienie, bo przecież każdy z nich, kryształy na przykład łatwo się ładuje na pewne rzeczy, a tak to, to każdy z tych kamieni ma swoje właściwości. I tak. Najprostszy kamień, kryształ górski. Rewelacyjny, oczyszcza, zabezpiecza, odpromieniowuje. Jeżeli odpromieniowuje energetykę żył wodnych, to dlaczego ma nas nie ochronić przed wiadomymi zagrożeniami? Tygrysie oko. Zabezpiecza majątek, oddala negatywne energie. Ametyst. Chroni przed niskimi energiami i stresem i tutaj bardzo dobrze teraz właśnie chronić się przed stresem, żeby oprócz tego, co panuje jak gdyby w powietrzu, to jeszcze sobie jestem z powrotem. Turkus, trudniejszy do zdobycia, nie mówię o turkmenicie, ale strzeże przed negatywnymi wibracjami, zapobiega stanom lękowym, co jest bardzo ważne. No i czarny turmalin. Tutaj myślę, że wszyscy o nim słyszeli. Chroni od zazdrości, negatywnej energii innych ludzi, chroni przed własnym pesymizmem, przetwarza negatywną energię, oczyszcza i całkowicie ją usuwa. I teraz jak z kamieniami? Możemy dodać kamienie do ziół, do woreczka, jeżeli nosimy je przy sobie. I to jest już wzmocnienie naszej ochrony, czyli łączymy techniki jak gdyby. Każdy z tych kamieni możemy osobno bądź razem nosić przy sobie. Możemy je włożyć pod poduszkę. Możemy nosić na zawieszce, możemy trzymać je w dłoni. Również możemy robić wodę kamienną, czyli zostawiamy kamień zanurzony w wodzie na noc i potem tę wodę wypijamy. Mogą być wszystkie razem, każdy z osobna. Możemy zrobić tą wodę kamienną i na przykład ugotować na niej napar z ziół. Także też tak możemy. No i pamiętać jedynie należy, by w tak trudnym momencie, kiedy tej ochrony potrzebujemy, kamienie regularnie oczyszczać, czyli spłukujemy je pod bieżącą wodą, wystawiamy na chwilę chociaż na działanie słońca, księżyca i pracujemy z nimi dalej. To był drugi sposób, kamienny. Trzeci sposób, sprzątanie. Tak. Jesteśmy w domu, staramy się być w domu jak najwięcej.
Czy czas jest w domu? Czasu w domu nie ma, bo w domu jest tysiąc miliardy rzeczy do zrobienia, ale między innymi założę się, że będziemy robić zaległości w porządkach. Tak po prostu, tak odzwyczajnie. Więc wystarczy, by intencyjnie do wody do sprzątania dodać octu albo dodać szczypty soli. U nas na sklepie znajduje się sól y, czarownic. Y, tutaj naprawdę szczypta, to nie chodzi o to, żeby zasolić wodę, to chodzi o magię, czyli o wrzucenie tej szczypty do y, naszej wody do sprzątania. Y, I przemywamy tą wodą w kurze, jak nie wiem, książki nawet z półek ściągamy, też przemywamy wodą półkę i ustawiamy książki, także nie zapominajcie, by do tych porządków dodać rzeczy, które mają nas po prostu ochronić i oczyścić ze starych rzeczy. Jest również taka mieszanka siedmiu ziół ochronnych. Zaraz Wam podam te zioła i również możecie zrobić z niej napar, dolać do wody, którą oczyszczacie i jednocześnie ochraniacie wnętrze swojego domu, swoją energetykę, ale jeżeli energetykę, to i również fizyczność. Te zioła to w kolejności piołun, pokrzywa, arcydzięgiel, mięta, mniszek, lebioda i ruta. I tutaj jeden do jednego. Jedna łyżka, jedna łyżka, jedna łyżka, jedna łyżka. Można kadzić tymi ziołami, można z nich zrobić napar, można jako mieszankę ochronną użyć do kąpieli albo do oczyszczania i ochraniania naszej przestrzeni właśnie. I to jest taki trzeci sposób też na konkretną mieszankę. Czwartym sposobem jest ochrona czterema żywiołami. Możemy intencyjnie naraz, bo mają być to cztery żywioły, zapalić świecę, zapalić kadzidło w intencji ochrony nas i naszych bliskich, naszego domostwa, mienia i przestrzeni, po czym pokropić tę przestrzeń wodą i posypać solą, nie zasypać solą. Ja się dziwiłam, że ludzie cukier wykupują, jak w sumie sól ważniejsza, ale yy, posypać solą. Także tutaj już ochrona czterema żywiołami również będzie działała na naszą przestrzeń. Yy, I piąta sprawa, jak u mnie w tych pięciu sposobach na, yy, najtrudniejsza, wymagająca najwięcej energii i uwagi. I ja bym powiedziała, że jeżeli już, oczywiście te proste sposoby są dla osób, które nie są jakoś mocno czyniąco magicznie, ze względu na to, że są takie szybkie, dosyć proste, nie wymagają magicznego zacietrzewienia.
Ale jednocześnie tak, ten rytuał ochronny jest na tyle prosty, że laik nie popsuje, a osoba, która siedzi w magii, może go po prostu wykorzystać. Jest to rytuał jak gdyby podwójny, dlatego że mamy ochronny krąg i cztery żywioły. Jak to robimy? Jeżeli mamy, i to już mówię, dlatego mówię niekoniecznie laik, który nie posiada takiego miejsca jak ołtarz. Na ołtarzu zapalamy w kręgu dwanaście świec. Zdobywamy zdjęcia naszych bliskich, ewentualnie ich imiona, jak znamy datę urodzenia, bo możemy pamiętać o Krysi z Sandomierskiego, a nie pamiętać, kiedy ciotka miała urodziny, ale no Krysia z Sandomierskiego będzie dobrym um, też takim łącznikiem energetycznym. I to wszystko umieszczamy w kręgu dwunastu świec, czyli nas, nasze zdjęcia, zdjęcia naszych bliskich, ich imiona, daty urodzenia. I dobieramy jeszcze cztery świece, świece czterech żywiołów. Świecę zieloną, reprezentanta żywiołu ziemi, którą stawiamy na północy. Świecę, yy, idę, świecę żółtą jako reprezentanta żywiołu powietrza, którą stawiamy na wschodzie. Świecę czerwoną jako reprezentanta żywiołu ognia, którą stawiamy na południu, yy, i świecę yy, niebieską jako reprezentanta żywiołu wody, którą stawiamy na zachodzie. I teraz tak, dwanaście, tak, zdjęcia naszych bliskich, krąg z dwunastu świec i na zewnątrz, na kolejnych kierunkach, kolejne świece żywiołów. Świece, przed rozpoczęciem rytuału świece żywiołów namaszczamy zieloną olejkiem cedrowym, czerwoną olejkiem jałowcowym, niebieską olejkiem magnoliowym, a żółtą jaśminowym. Jeżeli nie mamy tych olejków, olejek z werbeny jest w stanie zastąpić każdą energetykę i on może nie będzie odpowiedzialny za żywioł, ale będzie odpowiedzialny za ochronę, obronę i oczyszczenie właśnie. I teraz tak, zapalamy świecę żółtą skierowaną na wschód, mówiąc: Strażniku wschodu, przyzywam Cię, przybądź i ochroń mnie i bliskich, tak w dzień, jak i w nocy. Niech tak się stanie, dziękuję po trzykroć. Zapalamy świecę po kolei wschód, idziemy dalej w kręgu południe, czyli czerwoną, strażniku południa. Przyzywam Cię, przybądź i ochroń mnie i bliskich, tak w dzień, jak i w nocy. Niech tak się stanie, dziękuję po trzykroć. Świeca niebieska zachodnia, strażniku zachodu, przyzywam Cię, przybądź i ochroń mnie i moich bliskich, tak w dzień, jak i w nocy, niech tak się stanie, dziękuję Ci po trzykroć. I zamykamy krąg na północy zielonym światłem ziemi. Strażniku północy, przyzywam Cię, <clears throat> przybądź i ochroń mnie i bliskich, tak w dzień, jak i w nocy. Niech tak się stanie. Dziękuję Ci po trzykroć. Świece wypalają się do końca, zdjęcia czy zapiski. Zapiski możemy <clears throat> potem razem z tym, co zostanie po świecach, zakopać pod dorodnym drzewem. Spacery są wskazane, więc można. Zdjęcia wracają na miejsce, nie musimy ich spać, przydadzą się następnym razem. Rytuał można powtarzać w zależności od chęci i potrzeby zadziałania energetycznego. Pamiętajcie, że to działanie energetyczne działa na nas nie tylko ze względu na to, na ile działa energetycznie, ale również nas uspokaja, a my spokojni jesteśmy bezpieczniejsi, zdrowsi i silniejsi. Tak mi się wydaje. Tak, dziękuję Wam bardzo za uwagę. To było to pięć sposobów. Jeżeli uważacie, że ten film jest w miarę mądry na dzisiejsze czasy, rozsyłajcie go dalej, dajcie łapki, lajki, <clears throat> linkujcie. Tutaj nikt tego nie podrobi, bo ja jest <laughs> na ekranie. Dziękuję Wam za komplementy fotelowe. Tak, pierwsza nagrywka w fotelowym miejscu. Poustawiałam sobie, mam wygodnie, daję radę. Tylko tak za, widzę, że w lusterku widać um, kawałek róg kanapy. No wiecie, takie rzeczy dopiero wychodzą jak gdyby w praniu, jak już się ustawi kamerę, więc tutaj tak. No ale wiecie, lubię lustra, lubię mój fotel, mogę z Wami rozmawiać i gadać. Spodziewajcie się w tym tygodniu kilku pogadanek. Dzisiaj bardzo ważna rzecz, o dwudziestej pierwszej, jak co niedziela, błogosławieństwo tygodnia, a przed nim nasz dekret na ochronę. Słuchajcie, nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, bo nie jesteśmy, każdy jest od czegoś. Medycyna jest od czegoś, służby ochronne są od czegoś. My jesteśmy od działań magicznych, więc tylko tak możemy, tylko tak możemy wspomóc sobie i swoim bliskim właśnie na zasadzie dodania tej energii i różnych możliwości. Dobrze, mam nadzieję, że Wam się podobało. Buziaki dla Was, do zobaczenia i do dalszych dzisiejszych działań zachęcam. I również zachęcam, tak jak tutaj, nie wiem, czy to była osoba życzliwa, czy może niekoniecznie, przewietrzcie głowy, to nikomu nie zaszkodzi. Myślę, że tak, ale również działajmy magicznie i tyle. Do, dokładnie, także udostępnijcie, kto będzie chciał, skorzysta dokładnie tak. Buziaki i do zobaczenia. A ja tutaj próbuję się wyłączyć, bo na telefonie nagrywam. Zacznę w ogóle, gdzie ja mam kamerę? Tutaj. W telefonie tak to dziwnie działa. Tutaj kamera tu się wyłącza. Pa, pa, pa i do wieczorka.